Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti!
Jesteś w kuchni włoskiej i w tej kuchni na tapetę idzie pietruszka, prezzemolo. Come si dice in italiano questo detto che c'è tanto prezzemolo dappertutto? Come si dice quando una persona?
Che stai in mezzo come il prezzemolo.
No więc wiesz, że w kuchni włoskiej pietruszka jest używana wszędzie. Jak ktoś jest wszędzie, to mówi się, a stai come prezzemolo.
In mezzo come il prezzemolo.
Mezzo come stai a mezzo come uno prezzemolo. To takie jest powiedzenie włoskie. No ale tak a propos mojego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji. Tu zrób na dole subskrypcję, zaznacz dzwoneczek, a będziesz powiadamiany o wspaniałych przepisach z kuchni włoskiej, ale czasami z kuchni polskiej albo z innych krajów. No dobrze. Bierzemy na tapetę prezzemolo, czyli pietruszkę. Ja z tej pietruszki zrobię pesto. No ja nie wiem, jak to się stało, że ja jestem półtora roku na kanale, a ja jeszcze pesta nie zrobiłam. To będzie pesto na każdą kieszeń. No to co, zabieramy się do przepisów. I tak, do przygotowania naszego pesta z pietruszki, z prezzemolo, to potrzebny nam jest taki duży pęczek pietruszki, tak około 100 gram. I taką pietruszkę musimy sobie troszkę pokroić. Oczywiście pietruszkę musimy umyć porządnie. Ja umyłam w takim właśnie tu naczyniu i wysuszyłam, to jest taka suszarka. Także umyć i wysuszyć. I teraz razem z tymi ogonkami sobie zmniejszymy, czyli pokroimy na mniejsze kawałki. Tą pietruszkę wrzucamy do pojemnika. Tak, tu mam czosnek, jeden ząbek czosnku, pokroję na mniejsze kawałki. Ale niekoniecznie kroić. Wsypiemy nasze orzechy. Tutaj mam 50 gram orzechów. No i kochani, <laughs> się narozwalało. Będziemy powoli kręcić. Bardzo ważne, nie kręcimy na wysokich obrotach, bo pod wpływem ciepła nasze pesto będzie się zmieniać kolor, więc stopniowo będziemy kręcić. Po trochu, troszkę i zatrzymujemy się. Teraz możemy trochę dodać sobie oliwy. Właśnie, dlaczego ekonomiczne? Bo daję nie oliwę, tylko olej słonecznikowy. A ktoś chce, to może dodać oleju z oliwek. Wlejemy wodę zimną.
Teraz wsypujemy gdzieś około 50 gram sera parmigiano, włoskiego sera twardego, parmezan, tak wygląda, pokażę Wam. O. Słuchajcie, jeszcze jedno, składniki na to pesto znajdziecie pod filmikiem. No a jeszcze wsypujemy gdzieś około łyżeczki soli. I oto gotowe pesto z pietruszki. Każdy może sobie zrobić. I takie pesto, kochani, wkładamy do słoika wysterylizowanego. Zakręcamy i przechowujemy w lodówce przez kilka dni i używamy sobie do potraw, do makaronu, do mięsa. Można zrobić zrazy, posmarować tym pestem. Tak wygląda. Jest pyszne, zaraz Wam powiem, bo już próbowałam. Bardzo dobre. No nic. Teraz muszę zrobić pesto z bazylii, też na każdą kieszeń. Zobaczycie, jak robię. Zapraszam też na inne filmiki z kuchni włoskiej, na playlistę. No i nie zapomnij zostawić lajka i oglądaj mnie we wtorek, w czwartek i w sobotę, czyli martedì, giovedì e sabato. Ciao a tutti!